Kilka dni temu na stronie Creators, bardziej na profilu Creators na Instagramie, pojawiła się informacja o rekomendacji dotyczącej hashtagów. Wiele osób nie do końca rozumie, jak działają hashtagi. Jeżeli chodzi o hashtagi na Instagramie, to wiele osób żyje pewnymi mitami i wierzy w to, że jak doda jakiś super hashtag, czyli na przykład zrobi sobie zdjęcie swojego produktu i doda zdjęcie piesek, dog i tak dalej, czy coffee, no to wtedy ten hashtag, mimo że to zdjęcie w ogóle nie jest związane z tym, jaki hashtag dodałeś, to otrzymasz jakiś super bonus od Instagrama i miliony Polaków czy ludzi na całym świecie zobaczy twoje zdjęcie. No i właśnie hashtagi tak nie działają, więc dzisiaj będę chciał pomóc tym wszystkim osobom, które nie do końca rozumieją Instagram, nie do końca rozumieją hashtagi i można wiele lat być na Instagramie i nie rozumieć tego algorytmu, który rządzi tym, że niektóre wpisy mają potężne zasięgi, niektóre konta rosną niesamowicie, a inne konta, mimo że twórcy naprawdę się wysilają, tworzą piękne zdjęcia, wyjeżdżają do lasu, nad wodę, w góry, żeby zrobić piękne zdjęcie i tak naprawdę to nic nie daje. Zasięgi jak się nie pojawiały, tak się nie pojawiały. Więc dzisiaj w tym odcinku podcastu internetowych sprzedawców, jest to już 54. odcinek, opowiemy sobie, jak rozkręcić konto na Instagramie za pomocą hashtagów. Da się to zrobić, tylko po prostu trzeba wiedzieć jak. Startujemy. Cześć, z tej strony Mirosław Skwarek, to jest podcast internetowych sprzedawców, w którym chcę nauczyć Cię, jak zwiększyć sprzedaż i przy okazji nie zwariować. Od wielu lat pomagam polskim przedsiębiorcom internetowym zdobywać nowych klientów oraz zamieniać obserwatorów w kupujących. Dlatego jeżeli startujesz w sprzedaży internetowej lub prowadzisz ten biznes od lat, ale chcesz to robić skutecznie i mieć więcej czasu dla siebie, usiądź wygodnie i skorzystaj z mojego doświadczenia. Jestem 100% praktykiem, autorem bloga perswazjasprzedaży.pl, współtwórcą systemu do e-mail marketingu getall.pl oraz założycielem i twórcą Akademii Social Media, wyjątkowej uczelni, która kształci przyszłych social media ekspertów. Słuchaj, wdrażaj i ciesz się efektami. Ty zajmij się biznesem, a ja powiem Ci, jak zwiększyć sprzedaż. Zanim powiem Ci o tym, jak działają hashtagi, jak te hashtagi dodawać, jakie są rekomendacje twórców, czyli creators na Instagramie, a jest to profil po prostu pracowników Instagrama, więc oni wiedzą, o co chodzi i tłumaczą, jak dodawać hashtagi. Więc zanim sobie o tym opowiemy, to chciałem Ci podziękować, prawdopodobnie Tobie także, za to, że moja książka, która w tym tygodniu miała premierę, książka Perswazja w social mediach, ona jest dostępna w OnePress, tam zajęła już w pierwszych dniach, chyba trzeciego dnia od premiery, 6. miejsce na liście bestsellerów. Wierzę, że dojdziemy do pierwszego miejsca. Jeżeli chodzi o Empik i książki biznesowe, to w kategorii właśnie biznes jest Perswazja w social mediach, była już na 27. miejscu, więc super, bardzo się cieszę, dziękuję Ci za to i wierzę, że dzięki temu, że stworzyłem tak potężną społeczność, to ta książka wskoczyła na listę bestsellerów. Jeżeli jeszcze jej nie masz, będzie mi miło, jeżeli przeczytasz, zapoznasz, tam jest 300 stron właśnie o social mediach, o sprzedaży w internecie, właśnie bez mitów i jak to naprawdę działa. Przechodzimy do konkretów, o co chodzi z tymi hashtagami. Hashtagi służą do tego, nie będzie to bardzo odkrywcze, żeby wskazać Instagramowi, o czym jest twoje zdjęcie. Bo zobacz, jeżeli chodzi na przykład o YouTube'a czy TikToka, no to gdy nagrywasz materiał wideo, krótki filmik na YouTubie czy na TikToku, to Algorytm YouTube'a czy TikToka przetwarza to wideo, wyłapuje, po prostu przetwarza mowę na tekst, no i wyłapuje pewne słowa kluczowe. YouTube i TikTok przez to, że te filmiki są dłuższe, no przynajmniej tutaj jeżeli chodzi o TikToka, no to powiedzmy będzie ten filmik miał minutę, no to już można jakieś słowa kluczowe, oczywiście jeżeli ktoś tam coś mówi, można jakieś słowa kluczowe wychwycić. Oczywiście taki TikTok też przetwarza, co jest, jakie obrazy są na tym wideo, no i to właśnie też robi Instagram. Instagram skanuje zdjęcia, ma specjalne algorytmy, oprogramowanie, sztuczną inteligencję, która z dużym prawdopodobieństwem wie, co jest na zdjęciu. Dlaczego mamy na to dowód, że Instagram sprawdza, co jest na zdjęciach, sczytuje elementy ze zdjęcia, czyta to zdjęcie? Dlatego, że była taka sytuacja, kiedy była awaria Instagrama i podczas tej awarii okazało się, że osobom się zdjęcia nie wczytywały, ale poza tymi zdjęciami, pomimo że ich nie było widać, były informacje, co jest na tym zdjęciu. Ja sam widziałem, robiłem sobie screeny w tym momencie, kiedy właśnie Instagram nie działał i zamiast zdjęć były po prostu takie tagi, czyli opis tego, na przykład jak miałem zdjęcie z gitarą, to było mężczyzna z gitarą, t-shircie i tak dalej. Więc Instagram robi to od lat i Instagram wie, co jest na twoim zdjęciu. Więc jeżeli czasami robisz coś takiego, że dodajesz jakieś hashtagi, które są w ogóle niezwiązane ze twoim zdjęciem, z grafiką, którą dodajesz, no to Instagram to wie. No i wtedy wiadomo, że twoje konto nie będzie należało do zaufanych kont, bo skoro oszukujesz Instagrama, więc on jest wprowadzany w błąd i on nie wie, komu ma wyświetlać twoje posty i dlatego one nie mają zasięgu. Bo wyobraź sobie, jeżeli ja zrobię zdjęcie gitary i wrzucę informację, dodam hashtag, że to jest powiedzmy piesek, kawa, pizza, tak, żeby przyspamować tymi hashtagami, żeby jak najwięcej ludzi może zobaczyło, no to wtedy te osoby źle reagują na takie zdjęcie, bo jeżeli ktoś obserwuje sobie hashtag kotków, a widzi gitarę, no to niestety będzie źle reagował, czyli szybko ucieknie z tego, czasami zgłosi twój profil. No i Instagram wtedy nie wie, czego dotyczy twój profil, czy ma pokazać fanom kotków, czy fanom gitar, więc jeżeli pokazuje gitarę fanom kotów, no to te osoby nie reagują na ten post i automatycznie masz ucinane zasięgi. Jeżeli będziesz tylko dodawał hashtagi związane właśnie z gitarą, no to wtedy one się wyświetlają, ten post będzie się wyświetlał tylko i wyłącznie osobom, które są gitarami zainteresowane, na przykład taki hashtag obserwują albo interesują się, czyli zatrzymują się przy postach z gitarami, te osoby będą częściej lajkowały, częściej pisały komentarze, częściej zapisywały, co będzie od razu też wpływało na twój zasięg. Więc pierwsza podstawowa rzecz, nie wciskaj hashtagów, które nie są tam potrzebne, które nie są związane z tym, co jest na zdjęciu, czy o czym piszesz w tym akurat poście. Kolejna kwestia, dlaczego pracownicy Instagrama sugerują i rekomendują, żeby dodawać od 3 do 5 hashtagów. Jest to właśnie związane z tym, że te algorytmy się zmieniają. Instagram teraz dąży właśnie do czegoś takiego jak na TikToku, czyli dla ciebie, więc bardziej Instagramowi chodzi, żeby wiedzieć, czym się interesuje dana osoba. Też chce wiedzieć Instagram, ten algorytm, czym ty się interesujesz, o czym jest twój profil i łączyć te osoby korzystające z Instagrama z markami, które prezentują swoje treści. I jeżeli marka przykładowo gitarowa wrzuca i zdjęcia instrumentów, to chce Instagram pokazywać fanom gitar te zdjęcia. Jeżeli twój post z takim hashtagiem otrzyma dużo polubień, dużo komentarzy, dużo zapisań postu, wiele osób się zatrzyma przy tym poście, no to ten post, po pierwsze te hashtagi osiągną coraz większe zasięgi, czyli będziesz miał albo miała większy ruch z zasięgów. Czyli tak naprawdę, żeby hashtagi dały ci duży ruch, co będzie związane z tym, że więcej osób, które nie znają twojego jeszcze profilu, zobaczy twój post na Instagramie, to żeby te hashtagi zadziałały, to nie wystarczy dodawać hashtagów. Musi być to wszystko ze sobą powiązane, trzeba działać holistycznie, całościowo, czyli po pierwsze musisz mieć społeczność osób, które potem jak dodasz post, zareagują na twój post, w którym są pewne hashtagi. Więc tutaj się trzeba czasami miesiącami, czasami latami pracować nad swoją społecznością, odpisywać na komentarze, rozmawiać z tymi osobami, robić live'y, budować relacje, tak żeby te osoby z tobą poznały się, odpisywać im na tak zwane DM, czyli te wiadomości, które do ciebie piszą, starać się jak najwięcej tych relacji nawiązać i oczywiście to będzie trwało czasami miesiące, bo to nie jest tak, że pstryk i raptem już z tymi osobami budujemy relacje. Po co? Skoro mamy hashtagi, po co budować te relacje? No tak jak ci mówiłem, dodajesz zdjęcie tej gitary, dodajesz hashtag gitara, Gibson i tam powiedzmy jeszcze jakieś inne związane właśnie z gitarą. No jeżeli te osoby, które obserwują twój profil, lubią cię, mają z tobą zbudowaną relację, gdzieś tam rozmawialiście sobie na live'ie, czy odpisałeś tej osobie na komentarz, to ona lubi ciebie, lubi twój profil i teraz jeżeli zobaczy takie zdjęcie gitary, no to skoro ciebie lubi, to będzie z przyjemnością chciała skomentować, polubić ten post, no bo tak to działa. Jeżeli ja kogoś lubię i widzę jego post, to z przyjemnością chcę to skomentować, z przyjemnością chcę polubić ten post. I wtedy w momencie, kiedy dodałeś to zdjęcie na Instagram, stworzyłeś post, dodałeś odpowiednie hashtagi, od razu po tym, jak umieściłeś to zdjęcie, masz dużo pozytywnych reakcji, czyli ludzie dobrze reagują na twój post, no to algorytm Instagrama wie, że ten post jest ciekawszy niż inne, więc dajemy, promujemy go. I wtedy twoje zdjęcie wpada też w to pole Exploruj, czyli tą wyszukiwarkę na Instagramie. Niektóre osoby obserwują hashtag. Jeżeli ktoś obserwuje hashtag gitara, no to wtedy w tym momencie, kiedy twój post dostaje dużych zasięgów, przez to, że masz fajną społeczność, która ciebie zna, no to ten hashtag będzie, znaczy twoje zdjęcie będzie się obserwującym ten hashtag częściej wyświetlało i to zaczyna napędzać. Te osoby też ciebie polubią, część osób ciebie zaobserwuje i zaczyna się to robić naprawdę fajnie z zasięgami. Oczywiście to się nie stanie pierwszego dnia, bo jak zauważyłem, jeżeli zaczniesz dodawać te posty systematycznie, będziesz dodawał hashtagi związane z twoim biznesem, to zauważysz, że to będzie trwało jakiś okres, ale później będzie coraz lepiej, coraz więcej osób będzie widziało twoje posty, więc ta systematyczność jest bardzo ważna, bo systematyczność też doprowadza do tego, że właśnie masz tą oddaną społeczność. Jeżeli ludzie się zachwycą twoimi postami, będą czekali na więcej. Jeżeli im dasz to, na co czekają, to też będą pozytywnie na to reagować, co znów robi taką kulę śnieżną. Więc tutaj nie ma dróg na skróty, trzeba naprawdę być pracowitym. To, co jeszcze zauważyłem, bardzo ważną kwestię, to Musisz wiedzieć, czego oczekują twoi followersi. Musisz mieć świadomość, musisz na tyle znać swoją grupę docelową, żeby wiedzieć, dlaczego ta osoba zaobserwowała twój profil, bo to też będzie wpływało na zasięg. Jeżeli ja na przykład głównie zajmuję się, moje posty to jest głównie edukacja, czyli buduję społeczność wokół siebie, bo uczę ludzi socialmedia, między innymi czy biznesu internetowego, to osoby tak mnie kojarzą, że obserwuję sobie Mirosława Skwarka, bo tam pewnie dostanę jakieś fajne tipy. Jeżeli jadę na wakacje i dodaję zdjęcie z Madery czy z jakichś Zakynthos i tak dalej, no to te posty nie będą już miały takich zasięgów, dlatego że mój profil nie jest podróżniczy. Ludzie nie obserwują mnie po to, że chcę zobaczyć jego zdjęcie. Oczywiście to jest też okej, ja to będę dodawał, bo to gdzieś tam buduje tą relację, o, Mirek jest na wakacjach, ludzie chcą mnie znać, być mnie bliżej, bo tak to funkcjonuje, budowanie społeczności na tym polega. Ale te posty w moim przypadku nie zrobią potężnych zasięgów, bo moja społeczność nie po to mnie obserwuje i większość z tych osób nie zareaguje w jakiśkolwiek sposób na moje zdjęcie. Gdybym miał bloga podróżniczego, gdybym Instagram traktował właśnie jako taki blog podróżniczy i osoby by mnie obserwowały po to, żeby zobaczyć, gdzie tam sobie mogą pojechać, no to wiadomo, że wtedy moje zdjęcia z wakacji wyglądałyby całkowicie inaczej, jeżeli chodzi o zasięgi. Więc jeżeli dodam na przykład post w tym kontekście, w którym ktoś mnie obserwuje, czyli chce ode mnie wiedzę i ja taką wiedzę dam na przykład w poście karuzelowym, który też ma fantastyczne zasięgi, dlatego że na przykład, żeby przejrzeć sobie post karuzelowy, czyli taki składający się z powiedzmy 10 zdjęć, no to osoba musi się zatrzymać, musi to przewinąć sobie w lewo, przy każdym poście gdzieś tam zacznie to czytać, więc trochę czasu się schodzi, a to wszystko pobudza te algorytmy, bo algorytm widzi, że osoba się zatrzymała, już mam punkty, osoba się zaangażowała, czyli kliknęła, przewinęła, znów mamy punkty, spędziła dłuższy czas niż na innych postach, no bo jest ich 10, a nie jeden. Też pamiętaj, że ten algorytm postów karuzelowych działa tak, że jak ktoś sobie obejrzy na przykład raz, dwa, trzy zdjęcia i przewinie w dół, żeby sobie zobaczyć inne zdjęcia, na przykład jak wróci na Instagrama po godzinie, to często mu się pojawi to trzecie zdjęcie ostatnio, żeby jeszcze sobie dokończył. Posty karuzelowe są fantastycznym sposobem na to, żeby budować więź z tą grupą i żeby budować zasięgi przez to, że te osoby czekają na taką edukację. Jak sobie zobaczysz, na przykład jeżeli sobie zaobserwujesz jakiś hashtag typu socialmedia tips, copywriting tips, to zauważysz, że większość z tych postów, które są najbardziej popularne w tym polu Exploruj, czyli w tej wyszukiwarce lupce, to zauważysz, że to właśnie są posty karuzelowe, bo na nich można zmieścić dużo wiedzy. Zobacz, że wiele osób nie ma czasu przeczytać książki, która będzie miała 300 stron, ale z przyjemnością sobie taką pigułkę wiedzy, na przykład 5 trików copywritera, jak zwiększyć zasięgi, 5 prostych sposobów, to te osoby sobie szybko to skonsumują. Czas obecnie jest to jedno z najważniejszych walut poza, powiedzmy, na drugim miejscu po uwadze. No jeżeli ktoś dostaje obietnicę, bo też te wszystkie tipy i tak dalej, dlatego też warto na przykład dodawać, jeżeli możesz, jeżeli stawiasz na edukację, dodawać hashtagi w stylu właśnie tips albo tips and tricks, czyli u mnie to jest socialmedia tips, Instagram tips czy copywriting tips, czyli tworzę sobie post karuzelowy, gdzie dodaję na przykład 3 do 5 hashtagów w stylu Instagram tips. I też zauważyłem, że więcej osób obserwuje tips niż tip pojedynczy lub też liczba mnoga, więc liczba mnoga działa lepiej. I okazuje się, że to jest pewna obietnica. Jeżeli ktoś obserwuje hashtag, gdzie jest socialmedia tips, to ta osoba nie obserwuje tego hashtagu, żeby sobie poglądać pięknych, przystojnych mężczyzn czy piękne modelki, bo po to na przykład dla wielu osób jest stworzony Instagram, tylko ta osoba traktuje Instagram jako miejsce, gdzie się może pouczyć, czyli zdobyć jakąś wiedzę. I jeżeli ta osoba obserwuje taki hashtag, to wiadomo, że gdy zobaczy kolejny post na zasadzie jakichś porad, konkretów, to ta osoba na pewno dobrze na niego zareaguje. Zauważyłem, że te posty karuzelowe z wiedzą, czyli z przekazaniem takiej pigułki wiedzy, one są bardzo, bardzo często zapisywane. Czyli na przykład jak zwykły mój post gdzieś tam z wakacji zapisze 5 osób, to taki post karuzelowy, gdzie jest przekazywana wiedza na tych powiedzmy jakby 5 slajdach zapisze 100, 200, 300 osób. I to też ma wpływ na algorytm Instagrama. Więc podstawą jest to, że musisz mieć świadomość, po co ludzie ciebie obserwują, co będzie dla nich wartością, co dla nich będzie taką obietnicą, że jak się zatrzymają na tym koncie, to jak zaobserwują to twoje konto, to będą te osoby otrzymywały konkretne jakieś porady. Oczywiście powiesz, że te gwiazdy Instagrama, no to one nie dodają takich postów karuzelowych. Tak, bo ludzie obserwują taką celebrytkę, osobę, którą widziały w telewizji, czy dzieciaki obserwują Friza. Nie po to, żeby on im przekazywał jakąś wiedzę, tylko on im przekazuje rozrywkę, więc oni go traktują jako celebrytę. Oczywiście, jeżeli ktoś jest autorem książki i chcesz wejść na Instagram, żeby podglądać jego życie prywatne, to to też będzie działało, bo to też jest interesujące dla danej grupy fanów. Ale jeżeli ty dopiero startujesz, dopiero zaczynasz, powiedzmy, jesteś dietetykiem i dopiero rozkręcasz swój profil, to samym selfie bez jakiejkolwiek treści, no to nie zbudujesz tutaj potężnego profilu, bo to nie jest jakby ten etap u ciebie. Jeżeli zaczniesz edukować, dawać jakieś konkretne przykłady, jakieś porady, 5 warzyw, które najlepiej spalają tłuszcz, albo 5 ćwiczeń, które warto wykonywać rano, żeby szybciej spalać tkankę tłuszczową, to jest to wartość. Jeżeli dodasz odpowiedni hashtag, przykładowo przepisy, przepis, dieta i osoby to obserwują, bo chcą otrzymywać przepisy, no to już mamy połączenie. Ta akurat pani, która chce tam zrzucić sobie zbędne kilogramy, obserwuje hashtag dieta albo przepisy i widzi tutaj nowego dietetyka, który się napracował, przygotował ten przepis, więc ma powód, żeby ci obserwować i ona chce więcej tych elementów. Jeżeli ty następnym razem jej się wyświetlisz, że pokażesz swoje selfie, okej, powie sobie, no poznałem tą osobę, jak ona wygląda, ale to nie będzie jakieś wow, to nie jest dla niej warte. Jeżeli zaś już będziesz miał potężną społeczność, te osoby będą już ciebie znały, przychodziły na live'y, kupowały twoje książki, e-booki i tak dalej, no to wtedy jesteś dla nich kimś ważnym i chcą też poznać swoje prywatne życie. Więc nie warto mylić tutaj jakby tych pewnych etapów. I naśladując Ewę Chodakowską, czy mamę ginekolog, czy jakieś inne gwiazdy Instagrama, tak naprawdę trudno ci będzie rozwinąć profil, bo one są na całkowicie innym już poziomie, na innym etapie swojego rozwoju konta na Instagramie. Ona zaczynała od edukacji. Ewa Chodakowska zaczynała od ćwiczeń, które nagrywała na YouTubie, zbudowała w taki sposób rozpoznawalność, społeczność i teraz może sobie wrzucać tam zdjęcia, jak idzie sobie z pieskiem, ale Twoje zdjęcie z pieskiem nie będzie miało takiego znaczenia, bo jeszcze twoja społeczność ciebie nie zna, dopiero raczkujesz, więc możesz te osoby przyciągnąć wiedzą. To content na Instagramie powinien być dopasowany do tego, czego oczekuje od ciebie grupa docelowa. Więc jeżeli skupisz się na jakiejś konkretnej niszy, konkretnej branży, w której działasz, postawisz na edukację, czyli coś, co jest bardzo prostą wartością dla innych i zaczniesz konsekwentnie każdego dnia dodawać posty na tej tematyce, to wtedy ten algorytm Instagrama uczy się, że twój profil jest o tym, że te treści zaciekawiają ludzi zainteresowanych na przykład wędkarstwem i z dnia na dzień, oczywiście o ile zachowasz tą systematyczność, te zasięgi będą rosły. Przez to, że buduje się wokół ciebie społeczność i wtedy możesz też właśnie zacząć się pokazywać. Można też robiąc posty karuzelowe, możesz to sobie podejrzeć u mnie na moim Instagramie, Mirosław Skwarek, i tam sobie zobaczysz, że robiąc nawet post karuzelowy z wiedzą, co jakiś czas wycinając sobie tam powiedzmy swoją postać umieszczam gdzieś w tym poście karuzelowym, gdzie jest wiedza, ale też jest moja marka osobista, moja twarz, bo to też jest w tym przypadku, to jest coś, co jest u mnie rozpoznawalne i ja chcę tą rozpoznawalność sobie budować. Więc podsumowując, nie spamuj hashtagami, zadaj sobie pytanie, po co ktoś ciebie zafollowował, czego oczekuje, daj ludziom wartość. Wartość to jest coś, co będzie te osoby w jakiś sposób zmieniało, co będzie powodowało, że ta osoba wróci na twoje konto na Instagramie. Zawsze sobie zadaj pytanie, czy dodając post na Instagramie, to bardziej dodajesz ten post, żeby coś dla siebie ugrać, czyli chcę mieć zasięgi, chcę mieć popularność i to nie będzie działało, jak dodajesz posty, które mają tobie coś załatwić. Jeżeli zaś dodajesz post, który czymś pomaga twoim odbiorcom, czyli robisz go dla nich, to zobaczysz, że to będzie dawało zasięgi. To jest taki paradoks, jak robisz coś, chcę zyskać, chcę zarobić kasę dzięki Instagramowi, chcę sprzedać moje produkty, to bardzo często to działa odwrotnie, czyli to w ogóle nie działa. Ale jak sobie pomyślisz, ok, jak mogę pomóc mojej społeczności, jaki tip mogę im przekazać, jaką wiedzą mogę się podzielić z tymi osobami, jak mogę je zainspirować, jak mogę je czegoś nauczyć i wtedy ludzie ci za to dziękują przez reakcję. Jak ludzie dostaną od ciebie prezent, to są uśmiechnięci i tak samo jest na Instagramie. Jak dostaną od ciebie coś wartościowego, coś, co jest im potrzebne, co wow, dzięki Mirku za ten tip, te osoby tą radość przelewają po prostu na ekran, stukając dwa razy, polubiając, pisząc komentarz i to jest właśnie fabryka zasięgów. Dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli chcesz więcej takich porad, to napisz gdzieś do mnie, daj mi informację zwrotną, że chcesz więcej tego typu podcastów, że interesuje Cię Instagram i też jeszcze raz przypominam o mojej książce, która w tym tygodniu ma premierę. Wpisz sobie Perswazja w social mediach lub też Mirosław Skwarek OnePress i tam książkę znajdziesz. Będzie mi bardzo miło, gdy część mnie gdzieś tam zagości w Twoim domu, w Twojej biblioteczce. Dziękuję Ci za uwagę, zapraszam do kolejnego podcastu. Poniedziałek równo 7:15 się słyszymy. Dziękuję Ci, że ze mną jesteś. Jak masz jakieś pomysły, pytania, chcesz pogadać, napisz do mnie na Instagram. Jak masz pytanie odnośnie Instagrama, też zapraszam. Dzięki Ci bardzo i do usłyszenia. Cześć.